Wszystkim, tutaj Miętowa Puchatka, witam was w kolejnym odcinku i słuchajcie, nagrywam dla was filmik, ale tym razem z Toca Boca. No bo słuchajcie, postanowiłam, że będę dla was nagrywała. Czekajcie, ja się przygotuję i zaraz do was wracam. Dobrze, już wróciłam. Słuchajcie, będę nagrywać dla was odcinek o pewnej rodzince, którą stworzyłam. Widzicie, tutaj jest domek. Zrobię na razie room tour góry. Tu mama i tata. Tu malutka. Tu starsza. Jeszcze nie mam wymyślonych do końca imion. I tu widzicie dzidziuś, przywitał się z wami chyba. I kotek Ruduś. Właśnie. Coś tu. <clears throat> No i jeszcze tu potem zobaczycie, jak będą na dół schodzić, więc łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem. I zaczynamy. Ach, kto tej kocinie dzwoni? Halo. Tak, dzień dobry. I sobie powiem wam, że te małe dziecko jest na próbę. Potem się dowiemy, czy je zaadoptują. Tak, wszystko dobrze. Tak, tak. Dobrze, dobrze. Dobrze, do widzenia. Tak, idę spać. 2 godziny później, bo była 6. Chyba czas wstawać. Chodź, moja kochana. Siadaj. O. Jeszcze z wczoraj jajka zostały. No halo. Czekajcie. Jakąś buteleczkę muszę położyć. O. Dla malutkie jedzonko. Gdzie jest jakieś jedzenie? O nie.
Ej, wstawaj. <clears throat> Dobra, to będzie Tomek, Agnieszka, Tosia i Emilka. No i tam będzie dziecko jeszcze jakoś tam nazwę. Tomek, no co mnie budzisz? Słuchaj, muszę iść do sklepu, bo nie mamy jedzenia dla małej, a ona jest głodna. To co, ja mam iść? Nie, ja pójdę, ale przypilnuj chociaż małej, możesz ją na razie mlekiem nakarmić. Dobra, to szybko, bo dzieci zaraz, bo trzeba będzie chyba jej szybko dać. Dobra, idę. Ojejciu, jejciu. Wstałem o 6:00 i teraz właśnie... Teraz jeszcze miał być trzy mleńka. No, mleczkiem trzeba chyba nakarmić. Dobra, tamtego nie będę brał, bo to chyba dla Tosi. Dobra, bo potem cię będzie brzuszek bolał, jak tam kiedyś piłaś strasznie dużo, to cię potem brzuch bolał, więc... Ech. Dobra, no to już jajko jest dla mnie zrobione. 10 minut później. Ojejku, ale tam ruch. Uff, kupiłam nawet więcej tego jedzenia. Dobra, resztę do lodówki dam. Ach. Proszę. Może dziewczynki trzeba obudzić. No, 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 to może ty idź, co? Dobra. Nie sam sobie Emilka zrobi. Tosia, pobudka. No dobrze, zaraz wstaję. Dobra. Emilka, wstawaj. O, tato, miałam cudowny sen. Jaki? Że byliśmy na wakacjach. No to jeszcze trochę. Ciesz się, że teraz masz weekend. Tutaj, bo u mnie jest niedziela. Dobra, siadaj, tam sobie coś zrobisz. Zaraz do nas Tosia powinna przyjść.
Co by tu sobie zjeść? Mamy strasznie mało rzeczy w tej lodówce. Dobra. Zjem se arbuza. Arbuza i lód. Lód? No co? Niam, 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 niam. Już zjadłam. Uff, zimno mi. Zimno mi. Naprawdę jest mi zimno. Dobra, może przy piecyku się trochę ogrzeję. Dobra, idę na dół. Dobra, może lepiej wstanę.